Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Agent trzy trzy siedem. Gramy w, jak widzicie, Skilla. Moja ulubiona gra teraz. Fajna. Ogólnie trochę no-life'iłem i mam takie e, fajne rzeczy. Jeszcze mam dodali to. Głośna ta muzyka, pewnie mnie nie słyszycie nawet. Dobra, to chyba zagramy sobie no po prostu zwyczajny ten. Ogólnie mam na sto dwadzieścia dni V I P a. Teraz go nie używam, ale mam V I P a na sto dwadzieścia dni, dziewięćdziesiąt dni i trzydzieści i ogólnie zauważyłem dziwną rzecz, że to działa trochę jak Counter Strike. To znaczy, za W P biegasz wolniej, a na przykład z tym granatem biegasz wolniej. Znaczy <laughs> szybciej. Zaraz wam pokażę.
Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
Mi się wydaje. Nie wiem, może mi się wydaje, może nie. W każdym razie coś tam jest. O, nawet zabiłem kogoś. No oczywiście. Z X-em tysiąc czternaście mnie zabił. Biegniemy. Dziwnie wygląda. O, no scope, no scope. Ważne, że no scope. Biegam z granatem szybciej niż z bronią. O kurde. Jest remis. O cholera. Przegrywamy dalej.
Zabiłem go z kryjówki, ale no już go nie zabiłem. O, o! To jest ładne. Szczerze mówiąc. A. Czyli na wzajem się zabiliśmy. Spoko. Ale wygrywamy. O cholera. Kolejny męczennik. Pablo. A, fajnie. No, no tak fajnie, że tak... Fajnie, że nazywa się Pablo, czyli Paweł. Nie no, fajnie. Te boty mnie rozwalają. O cholera.
Nie, z P dziewięćdziesiąt mnie zraszował. Granat! Granat! A wcześniejsze było uwaga! Uwaga! Ja rozumiem.
Będę was osłaniać.
No dałem C trzy.
Przejmuję dowództwo.
No, no. Spoko. Aj. Okej, dobra. O, nawet jestem pierwszy, no. dwadzieścia osiem do dziewięciu, w tym jedna asysta. Nawet spoko. Rzucam granat.
Of course no. Nie lubię X M tysiąc czternaście, w sensie... No... Chodzi mi o to, że jak inni nią grają i kokrzą. Przyjemnie, że jest snajper. Ja, jest, ja też jestem snajperem. No przecież go trafiłem! Nie, nie ogarniam tej gry. S.K.I.L.L Special Force. No tak. No. Ja się podpaliłem, co? Granat. Granat. Mamy multi-kill. No, spoko. Zmieniam za W P na granat, żeby szybciej biegać. To jest takie głupie, że aż śmieszne. O. Granat leci. Bardziej po polsku by było chyba leci granat. No. Nie blokuj. dwa H P mam przez ciebie. Cokolwiek we mnie strzeli, to już nie żyje. To znaczy... Jak strzeli. No, tak naprawdę to wygraliśmy, nie? No bo dziesięć sekund wygrywamy ponad tysiącem punktów. Nie, spoko.
Misja zakończona. Udało się.
Teraz patrzcie na to, patrzcie na mnie.
Lol. I to chyba byłoby na tyle. Sorry ludziska, że taki krótki, ale... No... A zresztą, co mi tam? <laughs> Zagram jeszcze jedno. W sumie mam dość dużo. Jak wiecie, mogę już nagrywać w ponad pół. Usunąłem parę rzeczy. Wkurza mnie taka głośna muzyka, pewnie mnie nawet nie słyszycie i nie zważacie na to, co ja mówię. Czekajcie. Nie lubię jej. Dziękuję. Ja nie wiem, czy tego użyć, bo siedem dni będę miał tylko. Dobra, gotowy daję. No dobrze, dobrze, możecie rozpoczynać. O, dziękuję. Ej, odgłos taki jak w tym. W C S-ie. W sumie to jest chyba na podstawie C S-a, albo C S jest na podstawie tego. Zresztą nie wiem. What the f... Ten kurde z Half-Life'a wyci- wyciągnięty. Szkoda tylko, że nie jest biały. Nie, nie jestem rasistą. Chodzi mi o to, rozumiesz. A. Of course yes.
Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
Co to było? No nieźle. Zresztą, czy ja zabiłem dwóch na raz? Czy, czy mi się zdawało? No nie wiem, w każdym razie był headshot. To się liczy na... No zabrałeś mi killa. Psuł mi go. No co to jest? Czy to... To są dynamity? Co to? Zresztą nie wiem. Co mnie to obchodzi? Myślałem, że nie trafię. No uważajcie może na to, bo to wybucha. Nieważne.
Um, czy to był scout? Czemu zabił mnie scout? Jednym strzałem. To scout! Bo Nelson. O kurde. O! Strzeliłem w niego. <laughs> Jak to dziwnie wyglądało. Nie wiem, możecie sobie przewinąć. O, to było ładne. O, zabiłem dwóch. Aj. Co to jest? To nawet nie wygląda jak dynamit. To wygląda... Zresztą nie wiem, jak to wygląda. No... Powiem jedno. To wygląda bardzo dziwnie. No tak. Dobra, rzucę se tam granata. Granata! Headshot. Rozumiem. Jak dla ciebie ciężkie jest przeżycie, że tu jest snajper. Ale nie musisz tego krzyczeć. I... Hmm. Myślałem, że mnie zabił właśnie Butkas, ale Rabel sześć sześć C Z. No, z trzech pewnie jest. Jak rozumiem. Albo C Z-ką. Gra. Nie wiem zresztą. Ja jedę tędy. Mhm, mhm. Niech to szlak. Czy to ja mu strzeliłem w broń, czy co? Zresztą nie obchodzi mnie to. Ważne, że wygrywamy sześćset, idealnie sześćset punktów. Już mniej, ale...
O! Co? No. Mm. Już nawet nie wiem, gdzie rzucać ten granat. A rzucę sobie tam, bo tam coś... No nie wierzę. Tu uwierz. O, sorry, sorry za to. Za blisko miałem mikrofon. Granat leci, granat leci. Cel zneutralizowany, granat leci. No nie! Ten gościu znowu tu przyszedł. Dobra, zginął. Przyjemnie. Strzał przez mur. No nieźle. Zresztą nigdy nie dostałem tej bar... Och! No ja nie wiem. No. Ja nie wiem, skąd oni tu się biorą, no. O kurde. Tylko dwustoma wygrywamy. O cholera. Jest źle, nie powiem. Ja pójdę sobie tam. O, jak go wywalił. Nie wierzę w nich. No co to jest?
No. Ładuj to szybciej. A to są jakieś... O nie, nie mam... O! Nie miałem hajsów. W sensie nie miałem am ammo.
Nieprzyjaciel wyeliminowany.
To to w sumie dosyć szybko się marnuje to ammo w A W P. No i rzeczywiście, no. No nie wiem, jak można mieć pięć nabojów w A W P, skoro normalnie powinno być dziesięć. Że nie wiem, oni mają jakieś specjalne mikrotusy magazynki? O! Coś tu idzie.
Rzucam granat!
O nie. A, spoko. Fajnie. Cze, wygrywamy, wygrywamy. A zostało dwadzieścia pięć sekund. No, spoko. O, o. No i ofleszowali mnie. No i nic nie widzę. Nie wiem, on ma jakieś przyspieszenie czy co?
Misja zakończona. Udało się.
To jest dziwne. No, w każdym razie to chyba by było na tyle. No, i tak dosyć dużo. No, dwadzieścia cztery minuty i pół. No, to w sumie... To w sumie... No, cześć!